Witajcie. Tak wiem, woda niedolana, rośliny nieprzycięte, rurki niewymyte i w ogóle tak, ale za to szyby prawie czyste. Słuchajcie, nie sprzątałem jeszcze w tym akwarium, bo chcę się Wam pochwalić tym, co udało mi się do tej pory osiągnąć, jeśli chodzi o nawożenie i przede wszystkim pylenie. Co do pylenia i co do glonów. Pylenie bardzo mocno udało mi się zredukować. Jak widzicie sami po szybach, no ja Wam tutaj to zrobię teraz takie zbliżonko, tak, o, widzicie? To jest właśnie to pylenie, które widać w tej chwili. Tam gdzieś może z tyłu, tak, troszeczkę więcej jest na szybie, tak, i widać takie zielenienie leciutkie na tylnej szybie, ale generalnie powiem Wam, że jest tego no dużo, dużo mniej niż było to 2 czy 3 tygodnie temu. Więc to nawożenie, które ja próbuję przenosić z 30, no tutaj w tym większym akwarium też się sprawdza. Zresztą tydzień temu Wam napominałem, że są fajne zmiany w tej 50, także tutaj się ciekawe rzeczy zaczęły dziać. Tutaj ta blyksja, która, sorry, że palcem pokazuję, ta blyksja to jest z przodu, która sobie rośnie, tak, ten pierwszy krzaczek. Ona w mniej więcej 80% jest już czysta. Glony odpuściły, schodzą z niej. Co jest fajne, no zresztą pokażę Wam, jak to wygląda, spójrzcie. Ona bardzo fajnie się z tych glonów oczyściła, tych glonów na niej już jest niewiele, głównie na starszych liściach, gdzieś tu jeszcze coś zalega. No Lilaeopsis też jakby troszeczkę odżył, mimo że jeszcze na nim coś tam dziadostwo siedzi, ale z tego co ja widzę, to to dziadostwo czernieje delikatnie i powoli, powoli, ale ustępuje. Więc jest nieźle. No ono idzie dalej sobie, tak? Więc tutaj jest spory postęp, jeśli chodzi o to pylenie i glonienie i w ogóle. Druga rzecz, na którą chciałbym Wam zwrócić Waszą uwagę, to to, że znaczy generalnie kolory. Spójrzcie, jak wygląda makrandra i jak wygląda chra. No, jeśli chodzi o kolory roślin, o ich wybarwianie się, jestem niesamowicie mega zadowolony. Udaje mi się coś z tymi roślinami w końcu i z tym nawożeniem coś udało mi się zrobić tak, aby te rośliny wyglądały tak, jak należy. Oczywiście wielu z Was może jeszcze powiedzieć, czy wspomnieć, czy napomnieć, że no, te kolory nie wszystkie są takie, jakie powinny być. Ja jestem zadowolony. Makrandry, powiem Wam, że tak jak już wielokrotnie chyba wspominałem, makrandry jeszcze nigdy tak wybarwionej nie miałem. Mało tego, makrandra ma w miarę normalne liście, normalnego kształtu. One już nie są tak mocno powykręcane, powyginane i w ogóle z jakimiś zielonymi plamami, tak jakby tam brakło tego czerwonego barwnika, nie? Więc jest fajnie. Zresztą widać też wybarwienie po Renejki mini widać fajnie wybarwioną chrę, tak, ona jest dosyć nisko, bo ja tydzień temu ją mocno ciąłem, ale ona, widzicie, szybciutko, szybciutko odrasta. Nawet i blyksja łapie taki róż, czerwień na niektórych liściach, więc te roślinki się fajnie tutaj wybarwiają. No i ze wzrostem też już nie mam żadnych problemów. Rośliny rosną, stożki wzrostu wyglądają przyzwoicie. Kryptokoryna z in vitro, zobaczcie, jakie tutaj krzaczorki porosły fajne i też czyste liście, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, co udało mi się tutaj osiągnąć. Parametry wody, przypomnę, jakie tutaj staram się utrzymywać, więc NO3 coś koło 10. Nie przekraczam, póki co jeszcze nie przekraczam 10. Azot, to znaczy NO3, no to azot, tak? Nie przekraczam tutaj 10. Fosfor. Z fosforem troszeczkę zmieniłem, ponieważ w tej chwili fosforu w słupie wody utrzymuję taką ilość śladową mniej więcej 0,1–0,2 ppm, dlatego że zmierzyłem sobie ostatnio fosfor w podłożu, tak? Zaciągnąłem sobie troszeczkę wody z podłoża, przecedziłem ją tak, żeby ona była czysta z tych wszystkich paproszków, syfków. Sprawdziłem tą wodę i w podłożu mam tego fosforu coś pomiędzy 0,6 a 0,8, więc sporo. I jak widać, roślinom to wystarcza, więc 0,2 w wodzie i reszta siedzi sobie w podłożu i to wszystko, nie? Żelazo nie wyżej niż 0,1, potas powyżej 15, magnez trzymam, przynajmniej przy podmianie dozuję mniej więcej 8 mg na litr, to jest dozowanie raz w tygodniu i koniec, nie? I no GH to jest w okolicach 6. Jeszcze jedna zmiana, która może się rzucić w oko i pewnie się rzuca w oko, to bardzo mocno zredukowany Bubiltis i mocno zredukowane mikrozorium. Zrobiłem to z dwóch powodów. Pierwszy, wspólny powód dla obu roślin to taki, że one już osiągnęły takie rozmiary i takie zagęszczenie liści, że po tej prawej stronie akwarium no, woda niemalże stała. Tam po prostu w połowie akwarium ta woda już skręcała. Ona nie była w stanie się tam gdzieś dalej przedostać bardziej w prawą stronę, ponieważ te liście już tak gęsto, gęsto rosły. No i były też dosyć sporych rozmiarów, więc to akwarium tutaj co się dzieje, to służy. Coś tam strzelają na zewnątrz, kurczę. Drugi powód dotyczący już tylko i wyłącznie mikrozorium z tych dwóch roślin to taki, że liście mikrozorium, wiele liści mikrozorium złapało zielenice punktowe.
Praktycznie niemożliwe do usunięcia z liści. I tych liści było porażonych mniej więcej 40% na mikrozorium. Ja postanowiłem je wszystkie, właśnie przede wszystkim te liście wyciąć, plus kilka tych, które jeszcze tam gdzieś zawadzały i przeszkadzały tej wodzie swobodnie przy tylnej ścianie akwarium przepływać. Więc to mikrozorium też zostało razem z Mobilitisem zredukowane. Teraz zmiany. Słuchajcie, przyszły nawozy z Qualdropa, więc po podmianie już będziemy próbowali sobie zacząć dozować Qualdropy. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Więc jeśli chodzi o nawóz Tropiki, to tylko w maluchu i tam będzie tylko lany właśnie Tropika plus te Prepitecta Sichema. Natomiast 54 przechodzę tutaj na Qualdropa. Oczywiście zacznę od 50% dawek na początku, żeby zobaczyć, jak to się będzie tutaj zachowywać, jak akwarium, jak rośliny na to zareagują. Druga zmiana jest taka, że w drodze jest już lampka Hihiros czy Chihiros, jak to nam, jak zwał, tak zwał, A2 na 60 cm akwarium. I to właśnie też będzie druga zmiana, którą w trakcie tego tygodnia wprowadzę, a więc po podmianie 50% dawki Qualdropa i w trakcie tygodnia zmiana lampy. Przy czym świeconko zredukujemy do prawdopodobnie 7 godzin, bo w tej chwili jest to godzin 9, my zredukujemy sobie to do godzin 7 i będziemy co tydzień wydłużać o pół godzinki mniej więcej. I też zobaczymy, będziemy obserwować, jak akwarium, jak rośliny na to reagują. Tak więc widzicie, efekty fajne są. Ta modyfikacja nawożenia pomogła sporo. To akwarium w tej chwili ma około 90 dni, tam Tropika chyba mi pokazała 88 dni, czy 87, jakoś tak. I tutaj na koniec tego filmu podzielę się z Wami takim moim wnioskiem, czy moim spostrzeżeniem na temat tego prowadzenia akwarium według zaleceń Tropiki, tak, czy według tego kalendarzyka Tropiki. Otóż w moim akwarium to się nie sprawdziło.
Starałem się maksymalnie postępować przez dłuższy czas zgodnie z tym, co pisało na stronie Tropiki, no i niestety u mnie to nie zadziałało. Jak widzicie, no, pojawiły się problemy. Przede wszystkim pierwsze problemy pojawiły się z fosforem, drugie problemy pojawiły się z azotem. Trzeba było ingerować, trzeba było podlewać, więc w moim akwarium to nawożenie Tropiki według zasad Tropiki nie działa. Nie wystarcza, słuchajcie, niestety stosować tylko i wyłącznie nawozów Tropiki, moim zdaniem, na tym podłożu aktywnym. Nie wiem, jak podłoża innych firm, nie próbowałem, natomiast następnym razem, kiedy będę startował kolejne akwarium na podłożu, na przykład właśnie Tropiki, na pewno uzbroję się w linię nawozów, tak, i będę po prostu dozował to wedle tego, co pokazują mi rośliny i co pokazuje mi akwarium, a nie to, co Tropika pisze w kalendarzyku. Taki jest mój wniosek z tego, co ja tutaj u siebie zauważyłem. Przez około 2 miesiące no, mocowałem się z mniejszymi lub większymi problemami, stosując to nawożenie Tropiki, aż w końcu, nawet niecałe 2 miesiące, tak? No aż w końcu zdecydowałem się jednak ruszyć fosfor, ruszyć azot i dolewać. Mało tego, w zeszłym tygodniu nawet delikatnie musiałem już podać też i żelazo od Sichema, ponieważ no, na roślinach już wychodziły, nie na wszystkich, tak, ale w pierwszej kolejności na rotali okrągłolistnej już zaczynały wychodzić, tam pojawiać się na kilku liściach oznaki braków żelaza, tak? No ale podlałem żelazem, zobaczcie, jak się wszystko fajnie, fajnie wybarwiło. Ale mówię, tego żelaza nie wyżej niż 0,1 mg w litrze. I to też jest dawka tylko tygodniowa, podana jednorazowo, finito, koniec. Tak więc tyle w tym update'iku. Ja dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że to, co widzicie, to się podoba. Oczywiście trzeba to teraz doprowadzić jeszcze do ładu i składu, więc poskracać niektóre rośliny, pomyć, poczyścić, posprzątać, poodkurzać i tak dalej. Na zakończenie, słuchajcie, Stefan serdecznie pozdrawia. Stefan Wielkie Oko. Spójrzcie, jakie on ma to wielkie oko. Stefan na złość wszystkim i wszystkiemu, co piszą w internecie, nadal żyje. I widzicie, że jest bardzo, bardzo w akwarium aktywny. Także zaobserwowałem też kilka dni temu takie jakby no, zaloty. Bardzo często te ramireski parka przesiaduje sobie tutaj w tym kącie, bardzo często skubią tam ten korzonek, tak jakby tam zbierały się do czyszczenia tego korzenia. No zobaczymy, może i nawet jakaś ikra będzie, może jakieś maluchy, zobaczymy, zobaczymy.
Tyle w tym update'cie. Dzięki serdeczne za oglądanie. Dzielcie się swoimi komentarzami, spostrzeżeniami, uwagami. Jak ktoś daje łapkę w dół, to też miło by było, żeby napisał, dlaczego łapka w dół. Bo to będzie dla mnie sygnał, że coś trzeba z tymi filmami poprawić, może coś zmienić na jeszcze lepsze, tak? Dzięki serdeczne jeszcze raz, trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień przy 30 litrach. Pa!